Hej, hej, hello, siemaneczko wszystkim, z tej strony Power, witam was ponownie w Unchartedzie. Standardowo też na początku przypominam o wszelkich aktywnościach, czyli łapki, suby, komentarze i dotacje. Weszliśmy tu na górę? Tak, weszliśmy, dobra. Możemy się tam popatrzeć.
Budynek klasztoru. Trzy małe podskoki stąd.
Ej, bo zapeszysz.
Dobra, i zakładam, że może się tu po prostu zsunąć, nie?
Gromy!
A po tych kamieniach to musi boleć, to nieźle.
Waży!
Świetna zabawa.
No i znowu zjeżdżamy. Oj, tam będzie jump jeszcze. Oj, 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 oj. Hops. Dobra. Że gra tutaj wybacza co nieco te odległości czasami, ale okej, no mi się to podoba, nie powiem, że nie.
A za chwilę on płaci nam podwójnie za to, żeby ich sprzątnąć.
Idziesz tam, gdzie prowadzi kasa.
<laughs> To okrutne.
<laughs> Będzie gorzej. Idę się odlać, a ty naucz czegoś naszego kadecika.
Co było dalej? Stłumił
Naszą pomocą go unikał, ale kiedy skończyła się kasa, nie mieliśmy powodu.
Ładnie.
Okej.
A generał?
Nie przetrwał nawet jednej nocy.
Ha, zimne dranie.
Weź lewą stronę, ja wezmę prawą.
Cytując Nadine, biznes to biznes.
No dobra, fajne, ciche zdjęcie.
Postarać.
Zobaczmy, czy to się nie zmieni.
Tak, jeśli obezwładnię w wysokiej trawie, jego ciało będzie nie ten. O, shotgunik, ale czy ja chcę shotguna? No raczej nie. Mam kałaszka, to mi się bardziej przyda chyba. Dobra, pytanie tylko mam takie, czy tu są kolejni przeciwnicy? No są. Dobra, czyli dobrze by było oczywiście nie wywoływać większego hałasu, coś tak czuję. <clears throat> Przeskradać się do nich jakoś w tej trawie. Oni w tej trawie mnie nie widzą, nawet jak chyba stoją na górze. Także to jest fajne. I tego ziomka mogłeś obezwładnić w tej wysokiej trawie, jak już ja żem tak jednego ładnie załatwił, to by tamtego nie zauważyli, by nie wznieśli ewentualnie jakiegoś alarmu. Tam jest kolejny kolega. On się gdzieś tu na górę przeskradał, wiecie? Chyba taka najbardziej dogodna pozycja, nie?
Komentarz gotowy na wizję technologiczną. Nie zamierzają przestać, nie? Szefowa domaga się wyników. Jak najszybciej. Udało im się coś znaleźć? Podobno coś.
Dobra, kolejnych dwóch.
Ale nie znam szczegółów.
Sobie... Kurwa, nie widział mnie, dobra, jest git.
Da się tu gwiznąć na przykład. Tutaj jest jakaś chyba snajperina, nie wiem, nie jestem pewny. Ale okej, podziałamy sobie w miarę po cichu, przynajmniej tak się postaram. Ale ten kolega gdzieś sobie pójdzie, to ja będę mógł sobie wskoczyć w te krzaczki. A to już wydaje mi się być w miarę fajna pozycja. Jestem, wiecie, tutaj blisko nich. On jest oznaczony, oznaczony, okej. Szkoda, że nie mogę tutaj zagwizdać w żaden sposób. Chyba że mogę, o tym nie wiem. Dobra, tamci sobie poszli. Jak on by tutaj podszedł w miarę blisko tej trawy i akurat nikt by się nie patrzył, to bym mógł go fajnie cicho zdjąć. Okej. Oni oczywiście te strzelby mają, także to by było niemiło. A jeszcze wiecie, no i będzie więcej, znaczy wezmą sobie jakieś tam posiłki, jak zauważą mnie tutaj, nie? Także wiecie, no to też jest bawić się dłużej i mieć mniej strzelania, czy mieć więcej frajdy strzelania i ewentualność, że się umrze. No zawsze ma się taki wybór, nie? <laughs>
O, ale fuks.
Dobra, ten się tu kręci, tamten się tu kręci, ten łazi gdzieś tutaj. Nie wiem, czy w tych liściach byłoby mnie widać, czy nie. Zakładam, że jak tego zdejmę tutaj blisko, to raczej ten zauważy jego ciało, nie? Wtedy mogłoby się zrobić nieprzyjemnie, bo zaczęliby biegać i szukać. Jak to zrobić, żeby było dobrze? No do tamtych krzaków też za bardzo nie podchodzi. Dobra, ten jak się odwróci... A nie, to w sumie tamten teraz to idzie. Kurwełe. Ciężko to trochę rozkminić. <laughs> Ech.
Tamten coś podejrzewał. Tu się z tej strony chyba nikt nie kręci na szczęście. To mogę sobie tak, wiecie, lekko zaryzykować. Dobra, tego zdejmę, bo on mi tutaj wadził najbardziej w tym momencie. Tam się ktoś zaczął interesować, ale to jest mało ważne. Tamten jest ukryty gdzieś. Gdzie on tamten idzie teraz? W tą stronę czy w inną? To jest dobre pytanie. W tą stronę idzie niestety. Ale wiecie, postaram się to zrobić po cichu, naprawdę. Chciałbym zrobić jedną taką lokację po cichu. Bez żadnych dynamitów i innych pierdół. A dobra, jak ten będzie szedł w tamtą stronę, będzie gdzieś za tym murkiem, to tamten będzie chyba odwrócony i go raczej nie powinien nikt zauważyć. Takież jest moje wrażenie.
No dobra.
No i mamy kilku z głowy. Teraz tego ziomka, bo on się tu kręci na uboczu, żebym go później gdzieś nie przegapił. To jest jeszcze jeden kolega, którego wcześniej sobie nie widziałem, nie miałem, nie oznaczyłem. Patrzcie, to też jest takie, bardzo oszczędne, bo nie zużywam amunicji, nie? Ciekawi mnie tylko, czy da się tutaj tak wszystkich wygnieść po cichu. Czy musiałbym jakieś, nie wiem, zasadzki, niespodzianki im robić z przybysz z pozostałych kolegów? Wiecie, tak się zastanawiam, nie? Tutaj przyłazi dwóch bombli i oni stoją obok siebie. Nie wiem, czy ja mogę Samowi wydawać rozkazy. Ten jeden w pewnym momencie odchodzi. A z tego w sumie mógłbym zrzucić nawet, nie? Zdążę? Zdążyłem. Tego chyba nikt nie zauważy. Ten drugi podejdzie i też go sobie zrzucimy, bo czemu by nie? Garym.
Dobra, póki co. No i ten mi się zawiesił. <laughs> Dobra, bo tamten podchodzi, on może mnie tu wyczaić chyba, nie? Muszę poczekać, aż tamten odejdzie. No się tu odwrócił w tą stronę, to trochę niefajnie.
Ej, chyba coś mam. Ej, tu są! Za bramą!
Zauważyli nas, Nathan!
Serio?
Dziurajcie!
Oświetliłem go!
Zaraz tu przyjadą posiłki, będzie w ogóle chujnia.
Załatwiłeś go!
No się wie! O Jezus, granat. No to gorzej. <laughs> Dobra, elo, jestem na dole.
Poszedł tędy! Jak coś znajdziesz, zawołaj mnie! Zajmuj się tym, stary!
O, sam tamtego zdjął, świetnie. Dobra, nie wiedzą gdzie, zgubiłem ich, dobra, da się ich zgubić. To jest dobra opcja.
Hej! Masz oko, Nathan!
Dobra, czy oni teraz wiedzą, gdzie ja jestem, czy tak średnio? Ktoś tu jeszcze strzelał.
No, to była niezła jadka.
No, trochę na początku zjechałem, bo zauważyli mnie. <laughs> Ale ogólnie chyba poszło nawet nieźle, no. Mogło być gorzej. Wiecie. Wiecie, rozumiecie. Zawsze mogło być inaczej, nie? Dobra, tutaj już widzę krawędzia, po którym mogę sobie podążać. Górą, dołem. Nie wiem, co ile ma sensu. Widzicie, dołem chyba bym nie dał rady. No. Mniej więcej o to mi chodziło. Tam zauważyłem, że jeszcze tutaj mógłbym sobie skoczyć i się złapać tego, ale już dobra.
Juhu! Bujanie się jest świetne. <laughs> Ale nie wiem, czy chciałbym się tak, wiecie, z liny skakać i się łapać czegoś. Ja bym się odbił i spadł jak taka szmaciana lalka, nie? Znając moje zdolności, umiejętności.
Tam, za tymi murami.
Dobra, ale Nathan. Tutaj to ty mi nie doskoczysz raczej, nie? Pewnie trzeba iść z drugiej strony. Zjechać tu na dół?
Nie przeskoczymy nad wąwozem.
No to już wiesz, Samuelu, zauważyłem.
Spokojnie.
A tutaj mamy trawę.
Kolejny Super.
Dupek jeszcze mnie opieprzy. Mogłem go zastrzelić.
Walczy z całym naszym zespołem. No co według ciebie mogłaby zrobić Nadine?
Wykonywałem jej rozkaz.
Tak czy inaczej, co by zrobiła?
Wyprułaby mi flaki.
No właśnie. Odetchnij i otrząśnij się z tego.
Czy ten kolega gdzieś tu podejdzie zaraz?
Może mi rozkazywać.
Może tak być, ale nie musi.
Amerykanin nie zyskuje tu przyjaciół.
Dopóki kasa się zgadza, nie mam nic przeciwko.
Myślisz, że Drake się pokaże?
Nadine chyba tak sądzi. Już nie mogę się doczekać, aż pojawi się z ekipą.
No, jak my wszyscy.
Dobra, oni to sobie pewnie pogadają i pójdą sobie swoimi ścieżkami wszyscy, nie? Tylko ten stoi i się gapi, także no nie podbiegnę se teraz tutaj. Czy on jeszcze podejdzie gdzieś tu bliżej? No tak średnio bym powiedział. Dobra, pójdźmy w te krzuny. Wiecie, może się nadarzyć okazja, że tego po prostu sobie zdejmę, nie? Na przykład nawet teraz w sumie. Dobra, w krzaczki. W krzaczkach jest bezpiecznie. Krzaczki są spoko. <laughs> Dobra, tamten gdzieś tam poszedł. Ten tutaj stanie przy krawędzi. Na chwilę też go tak zepnę epicko, wiecie, tak spartańsko trochę. A tego ziomka będę mógł sobie zrzucić, jak tylko Nathan postanowi przejść na inną krawędź. Oni się zapalają na żółto, ale to tylko, wiecie, znaczy tyle, że zauważył mnie, ale jeszcze niczego nie wszczął, także to też jest git, nie? Dobra, w dół chyba nie ma co iść, nawet nie ma co próbować.
Tylko na ten widok.
<laughs> Dobra, Sam, masz jakiś pomysł, jak przejść dalej? Dobra, ja mam pomysł na to. To jest jakaś taka krawędź, ale wątpię, by mnie to gdzieś zaprowadziło. Teraz muszę się tam zatrzymać, wskoczyć. Okej, udało się.
Sam! Tędy!
Nieźle.
No okej, jest gicik. Jest gicik, tutaj cyk, cyk, cyk na górę i nie wiem, gdzie my tędy dojdziemy, ale gdzieś dojdziemy. Na pewno gdzieś wyżej. Nie wiem, czy później nie będę musiał znowu tutaj zjechać tylko z wyższego punktu. Bo widzicie, tutaj dalej nigdzie nie wejdę, tutaj mogę sobie zjechać na dół, nie? Także bez sensu. I nie wiem, czy nie muszę skoczyć tak, żeby tutaj lecieć do tej krawędzi. O właśnie, o to mi chodziło. Pewnie mógłbym, znaczy zastanawiałem się, czy z tamtego tego mógłbym skoczyć, ale stwierdziłem, że to chyba za duża odległość. Fajna mechanika z tym ślizganiem jest, tak ciekawie zrobiona. Nie to, że tylko spadamy, omijamy jakieś przeszkody.
Długa.
Trzeba też pomyśleć, jak się ślizgać.
Bezpiecznie.
Aha, dobra, tam się można spierdolić całkowicie, ale można się ślizgać też w tamtą stronę, rozumiem, tak?
Cholera, wyjście. Wow, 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 wow! Cholera.
No dobra. Jak on mógł, to ja też.
<laughs> No jeszcze sobie, wiecie, bratersko rozkminiają. Ty dasz radę, to i ja dam radę. No dobra.
Skok na bungee.
Skakałeś kiedyś na bungee?
Nie, ale to na bank jest lepsze.
Dobra, tutaj widzę, że tam też jakieś będzie chyba ślizganie i w razie czego mamy tę kolumnę, bo chyba musimy skakać ogólnie gdzieś tutaj.
Co robiłeś przez te wszystkie lata? Skakałeś po ruinach?
Tak, tak jakby strzelali do mnie. Wysadzali, uderzali, kopali,
Dobra, dobra, czaję.
dźgali, truli.
<laughs> Gryzli, bili. Okej. Dobra, idzie nieźle. I jeszcze nie zabiłem Nathana w tym odcinku. <laughs> O, widzicie, mówiłem, że tutaj się będziemy ślizgać dalej. Myślałem, że tam na górze i tutaj w razie jakbyśmy spadli, ale nie, to chodziło o to, żebyśmy tu weszli. Tu są dwie kolumny, w razie jakbyśmy chyba źle skoczyli, tak mi się wydaje.
Okej. Co my tu mamy? Czy my dojdziemy do tego Avery'ego?
A nie zupełnie. Wejdźmy wyżej, żeby przeciąć wąwóz.
Dobra, wystarczy tego ślizgania. W tyłku mam mnóstwo żwiru.
No ja się będziesz musiał chyba jeszcze Nathan poślizgać, wiesz? Czy ja po tym nie skakałem przed chwilą? Nie, tam muszę chyba wejść na górę.
Bramę klasztoru.
Jo, tam na górę. Nie wiem, zawsze, zawsze dodatkowo klikam X-a, żeby się złapał czegoś. Jakieś takie, wiecie, ja wiem, że to się dzieje samoczynnie, ale... Tak, żeby się upewnić. Dobra, czy tutaj jeszcze jeden ślizg będę musiał odwalić? Tak. I jesteśmy. <laughs> Okej, nie zgadnę. Drzwi będą zamknięte. Będziemy musieli wejść tamtędy. Samuelu, gdzie jesteś?
Hej, pomóż mi!
Albo przejdzie sam. Sam przejdzie. Drzwi się zatrzasną. Albo tam była jakaś alternatywna ścieżka.
Owszem.
Ewentualnie droga po jakiś skarbek, ale wiecie, skarbki to tam fuck it.
Jezu, co za miejsce.
Witamy na cmentarzu Świętego Dyzmy, rzekomym miejscu spoczynku Henry'ego Avery'ego.
Znajdźmy ten grób. Ej, Nathan, spójrz! Na tym są dwa kordelasy. Na zwoju z krzyża.
Ale daty się nie zgadzają.
Pierwsze odrzucone. Zostało całe mnóstwo.
Aha, dobra, szukamy 659, 6999, 5999.
Skrzyżowane kordelasy, czaszka i kości. I daty 1659-1699. Musimy znaleźć nagrobek, który ma wszystkie trzy.
No nic, pora iść zbezcześcić kilka grobów.
Nie, nie tego grobu szukamy. Tu nie ma czaszki i nie ma kości.
Ej, spójrz na to. Tempus edax rerum.
Ale byli kordelasy.
Jezu, co za radosna gromadka.
Wybaczcie też. Czasami człowieka w nosie zakręci. Na szczęście ja rzadko kiedy choruję.
Nie ma mieczy. Nie, to nie to.
Ale data dobra chyba, nie? Nie, nie dobra. Tu jest 60, 33, 69. To chuj mi tutaj gra pozwoliła to sprawdzić.
Miecze pasują. Zobaczmy.
Nie te daty.
Złe daty.
Dobra, tu mam jakieś kolejne miecza.
O, data się zgadza, ale miecze są odwrócone. Nie ten.
Tam widzę dwa kolejne, nawet trzy już. O. A tu jest jeden kordelas, to nawet nie mam co sprawdzać.
Nie ma czaszki i kości. Ładny krzyż celtycki, ale nie tego szukamy.
Właśnie nie zwracam też uwagi na czaszkę i kości.
No i miecze się zgadzają. Tak jak i rok. Sam chodź!
Znalazłeś?
Patrz, Benjamin Bridgman.
To pseudo Avery'ego.
Ale ta czaszka jest jakaś, no nie wiem, jakby tutaj nie pasowała.
Dziwny symbol Avery'ego wygląda inaczej.
No właśnie, czaszka powinna być skierowana w bok.
Skierowana w bok. Co to?
Gotowy?
Fajne wejście.
Co my tu mamy?
Fajne jest to o tyle, że tutaj nikogo nie będzie w tym momencie. Najwyżej jak będziemy wychodzić, to nas znajdą.
To krypta.
Krypta? Ukryta za tajnymi drzwiami?
A zakładam, że drzwi dodano później.
Ha, żeby ukryć skarb.
No, o, właśnie, chciałem to podnieść.
Napisał to jeden z mnichów.
Zrób notatkę. Cud, nareszcie i to w święto naszego dobrego świętego Dyzmy. A, poczytacie sobie, jeśli chcecie. Bardziej liczyłem na skarbek. Ale okej. No i w sumie... Zbadaj przedmiot. To jeszcze da się odwrócić. Co jest z tyłu? Też jest coś do czytania? A nie, dobra, to się czyta całe, także spoko. Przynajmniej mamy własną latarkę i nam nie musi świecić ten <laughs> Samuel. Co my tu jeszcze mamy? Jezu, jaki tu jest labirynt. Jakaś mgieła.
Ho, ho, ho. Wszyscy tu są. Jezus, Dyzma po lewej,
Skruszony złodziej.
Gestas po prawej.
Złodziej zuchwały.
<laughs>
Dobra, notujemy sobie wszystko, fajnie, fajnie. O, możemy z samym pogadać.
Avery chyba bardzo lubił świętego Dyzmę, he?
A w końcu uważał się za dobrego złodzieja. Okradał i zabijał tylko tych, wiesz, niebrytyjskich bezbożników.
Tyle wystarczyło, żeby cię wtedy mieli za dobrego obywatela.
<laughs> Iście na poziomie.
To drzwi? Na to wygląda.
A nie wiem, jak je otworzyć. Co to za gwiazdy?
To jakaś lampa. Hej, kopciuchu! Pożycz zapalniczkę.
Wiesz, zabolało mnie to.
Boleć to cię będą płuca.
A to...
A to ci dopiero.
Aha.
Ha.
To światło świeci po drugiej stronie muru.
Dobra, zakładam, że coś będę musiał tutaj pokręcić, ale jeszcze chciałem sobie zbadać tamtą komnatkę. Co my tu mamy? Coś ciekawego? Skarbek! <laughs> Okej. Options! Zbadaj. No dużo tego nie naznajdowałem. 3 sztuki. Szkocka półpensówka. Dobra, mało ważne.
Spójrz, widzę coś przy podstawie posągu.
No dobra, zobaczmy. A, mogę przesuwać światło.
Nie no, niesamowite to wszystko.
No i jedziemy.
Dobra, rozumiem, że to jest, wiecie, w odpowiedniej jakiejś tam odległości, nie? I... Ale tym nie zapalę więcej niż jednego. Dobra, spróbujmy innym. Spróbujmy dyzmą, bo zakładam, że tu najwięcej to od niego będzie zależało w tym momencie chyba. Mogę przesuwać, obracać. Dobra, zobaczmy. Dyzmą mogę te dwa. Mogę coś jeszcze innego zapalić, tak żeby dwa się zapaliło. No tak średnio bym powiedział, także chyba na tych dwóch pozostanie. No, świecić się oba.
Musisz pewnie nakierować oba światła na gwiazdę.
Dobra, teraz weźmy tu, bo ten Jezus jest jakiś dziwny, on mi coś nie pasuje. Jezu, gdzie ja jadę w ogóle, to jest całkiem indziej indziej świeci.
O, połącz kropki.
Dobra, czyli tamte dwa trzeba Jezusem, okej.
No i pięknie.
Widzicie, bo... Ale on tak jakby tu nie pasuje w ogóle? A nie, dobra, jak się dobrze obróci, to będzie pasował.
Nathan, udało ci się!
A robiłem już takie zagadki milion razy, chopie.
Wygląda jak gwiazdozbiór.
Tak, to waga. Symbol sprawiedliwości.
O, ciekawy wybór dla bandy piratów.
Dobra, moi drodzy, ale jak to wiecie, u mnie bywa, rozwiązaliśmy zagadkę. Fajnie, nie? Ale co jest za drzwiami, zobaczymy w kolejnym odcinku. Także dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia. Trzymajcie się, bajos.